Witam wszystkich widzów bardzo serdecznie w strefie typów. Na początek kilka spraw. Promocja Betclic dla nowych graczy wciąż aktualna. Zakładacie konto w tym polskim legalnym serwisie i przy rejestracji podajecie kod promocyjny strefa50. A potem gracie jakikolwiek kupon maksymalnie za 57 zł i jeżeli ten nie wejdzie, wraca do Was 50 zł, które od razu możecie wypłacić. No i standardowo zabawa o 50 zł. Wystarczy zostawić łapę w górę pod tym filmem, subskrybować kanał i wytypować wynik meczu oraz minutę pierwszej bramki tego właśnie spotkania. Typujemy do godziny rozpoczęcia meczu, koniecznie dopisujcie swój login gracza Betclic. Komentarze bez loginu dodawane lub edytowane po tej godzinie odpadają z konkursu. A zatem przejdźmy do typów, miłego oglądania. Getafe Espanyol. Sądzimy, że w tym pojedynku padną co najmniej dwa gole. Jest to pojedynek hiszpańskiej La Liga, 12. kolejka tych rozgrywek. Gospodarze zajmują ostatnie miejsce w tabeli. W rozegranych 11 meczach zdobyli zaledwie 3 punkty. Strzelili tylko 4 gole i stracili 17. W poprzedniej kolejce zremisowali 1-1 z Granadą. Espanyol z kolei zajmuje 10. miejsce. W 11 meczach wywalczyli 14 punktów. Strzelili 11 goli i tyle samo stracili. W poprzedniej kolejce zremisowali 1-1 z Bilbao. Uważamy, że obie drużyny wyjdą zmotywowane chęcią wywalczenia punktów w tym meczu. Liczymy zatem, że zarówno gospodarze, jak i goście stworzą sobie kilka okazji podbramkowych i strzeleckich, po których wpadną przynajmniej dwa gole. Salernitana Napoli. Naszym zdaniem w tym meczu padną co najmniej 3 gole. Jest to mecz Serie A, 11. kolejka tych rozgrywek. Gospodarze zajmują przedostatnie miejsce w tabeli. W 10 rozegranych meczach zdobyli 7 punktów. W swoich meczach strzelili 10 goli, czyli trafiają gola średnio raz w meczu i stracili 22, czyli średnio ponad 2 gole stracone w meczu. W poprzednim meczu Salernitana pokonała Wenecję 2-1 w spotkaniu wyjazdowym. Napoli jest liderem tabeli. Piłkarze z Neapolu w 10 meczach wywalczyli 28 punktów. Strzelili 22 bramki, czyli średnio trafiając ponad dwie bramki w meczu. Stracili zaś 3. W poprzedniej kolejce pokonali 3-0 Bolonię. Sądzimy, że w tym meczu oba zespoły wyjdą zdeterminowane, by wygrać ten mecz. Gospodarze, by przedłużyć serię wygranych, a być może by opuścić strefę spadkową. Goście także by przedłużyć pasę zwycięstw i utrzymać pozycję lidera. Obie ekipy podejdą do meczu podbudowane wygranymi w poprzedniej kolejce ligowej. Liczymy zatem na ciekawy mecz z akcjami podbramkowymi i sytuacjami strzeleckimi pod obiema bramkami, po których padną przynajmniej 3 gole. Tak oto prezentuje się nasz kupon. To tyle na dziś, dzięki za uwagę. Pamiętajcie o promocji Betclic, kod strefa50, wpadajcie na Face'a, subskrybujcie kanał, widzimy się wkrótce.